Cześć Sportfanki! Jak widzicie, już biegnę do Was. Nie widzieliśmy się tydzień. Przybijemy sobie piątkę Sportfanka i z powrotem wracamy. Bardzo fajnie, że Was widzę. Cały czas jesteśmy w ruchu, ponieważ rozpoczynamy naszą zabawę ruchową. Na pewno chciałbym, żebyśmy dzisiaj poćwiczyli, ale zawsze jest najważniejsza zabawa. Jeżeli możecie, to poproście Waszych rodziców, dziadków, babcie, ciocie, żeby Wam pomagali przy tej zabawie, żeby ktoś Was pilnował i to ważne jest, żeby sobie czasem krzywdy nie wykonać. Posłuchajcie, dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć i przekazać w formie zabawy to, że tenis w postaci mini tenisa to jest bardzo fajna i prosta zabawa. Jak zawsze zaczniemy od zabawy, od rozgrzewki. No i teraz tak, ponieważ już ja troszeczkę do Was pobiegłem, to teraz chciałbym, żebyście wspólnie ze mną w takim truchciku w miejscu poćwiczyli i rozgrzali. Słuchajcie, pierwsze zadanie, już każdy wie, podnosimy rączki do góry, tak, hop, i też próbujemy sobie takiego delikatnego pajacyka zrobić. Uwaga, 5, 10 razy i przechodzimy do następnego zadania. Noga do przodu, druga noga do tyłu i teraz sobie takimi skoczkami poruszamy się, podskakując do przodu, do tyłu. Jeżeli komuś się uda, to już dla takich bardziej wtajemniczonych, ręka o pośladki i do góry. Dobrze, posłuchajcie, następne nasze zadanie. Bierzemy piłeczkę, wszystko jedno jaką, taką oto piłeczkę i próbujemy przekładać tą piłeczkę raz pod jedną nogą, raz pod drugą. Zobaczcie, na poprzednich zajęciach, podczas poprzedniej zabawy mieliśmy mniejszą piłkę, dzisiaj jest większa piłka, czyli troszeczkę trudniej. Oczywiście głęboko oddychamy. Na początku wolno, ale potem próbujemy przyspieszyć. Jeżeli Wam się uda, próbujemy toczyć piłkę dookoła siebie i w jedną stronę, i w drugą stronę. Kładziemy piłeczkę na podłodze. Oczywiście w rozkroku, szeroko sobie stajemy i próbujemy teraz tą piłkę toczyć raz pod jedną nóżką, raz pod drugą. Robimy taką ósemkę. No i dla najlepszych, komu się uda, to zadanie wykonać przy wyprostowanych kolankach, czyli tu mamy wyprostowane kolanka. Dobrze? Następne zadanie. Próbujemy dotknąć piłką do ziemi, podnosimy wysoko, przekładamy piłeczkę do góry. Dobrze? Hop, w jedną stronę i w drugą stronę. I robimy opad taki tułowia, taki samolocik. Dobrze? I to jest nasza pierwsza taka część rozgrzewki. Ponieważ Będziemy bawić się piłkami, tak samo, ale zobaczcie, co nam dzisiaj będzie potrzebne do szczęścia, do naszej zabawy. Nie myślcie, że pan Paweł to jest taki Makłowicz, nie będziemy tutaj gotować, ale ponieważ taki sprzęt u każdego w domu się znajduje, może się przydać patelnia, może się przydać talerzyk, oczywiście plastikowy, deska drewniana, deska plastikowa, wszystko jedno. To, co macie w zasięgu wzroku, co wam rodzice pozwolą użyć, sami sobie nie bierzcie czasem jakichś talerzy tukących się, to będzie jak gdyby nam potrzebne w następnej części naszej zabawy. Kochani, znowu serdecznie witam sportfanków z Legnicy, ale nie tylko z Legnicy, z całej Polski. Tych, którzy lubią sport, którzy lubią ruch, którzy bawią się wspólnie z rodzicami, ale którzy również powoli zaczynają swoje pierwsze kroki w postaci treningów tenisowych, piłkarskich, siatkarskich, gimnastycznych czy akrobatycznych. Zgodnie z obietnicą dzisiaj chcę Wam pokazać, że mini tenis to gra, która jest bardzo prosta, a przede wszystkim jest świetną zabawą dla dzieci od najmłodszych lat, od trzeciego, czwartego roku życia. Co to jest ten mini tenis? Mini tenis, dla tych, którzy nie wiedzą, jest to tenis zaadoptowany do gry dla dzieci. Przede wszystkim posługujemy się, zobaczcie, od najmniejszej rakiety, w większości posługujemy się takimi plastikowymi rakietkami, posługujemy się piłkami z gąbki, czyli są to piłki, które jeżeli ktoś dostaje w nosa, to nikomu się nic nie stanie. Rakiety też są leciusieńkie i też nawet jeżeli dojdzie do jakiegoś zderzenia, to nic się nie stanie. No i zobaczcie, tak jak powiedziałem, że mini tenis jest to dostosowana gra do wartości, do wieku i możliwości dzieci. Zobaczcie, bo nieraz mam takie pytanie, jak to jest, jak to takie dziecko ma taką rakietą dużą, to przecież za ciężka rakieta jest i tak dalej, i tak dalej. Nie, mini tenis. Zaczynamy grać w mini tenis takimi packami, potem stopniowo im dziecko jest większe, przerzucamy się na coraz większe rakiety. Na początku plastikowe, tak jak mówiłem, ze względu na to, że one są bezpieczniejsze, ale stopniowo rakieta, jak to się mówi, rośnie razem z dzieckiem. To są już takie rakiety metalowe, które powoli też wdrażamy. Są też rakiety rekreacyjne, takie o hop sobie można spokojnie poodbijać. No i oczywiście powoli potem już w wieku juniora dochodzimy już do prawdziwej, profesjonalnej rakiety, która waży tam parę gram, jest cięższa. No i faktycznie takiemu małemu dziecku by było bardzo ciężko używać i grać, a odpowiednio jeszcze dodatkowo kierować tą rakietą piłkę.
Posłuchajcie, nie tylko rakieta rośnie z dziećmi. Od samego początku zaczynamy od piłek tak zwanych gąbczastych. Tutaj mam takie piłki gąbczaste. Tak jak mówiłem, piłka jest bardzo bezpieczna, jest wolniejsza przede wszystkim. Dziecku łatwiej jest tą piłkę złapać, bawić się i przede wszystkim nie wyrządzi sobie dziecko krzywdy. Są to piłki z gąbki, bardzo bezpieczne. Na początku są to większe, bo łatwiej łapać, potem troszeczkę mniejsze, potem przechodzimy na tak zwane softballowe piłki. One są w kilku kolorach, nieraz jak patrzycie Państwo w sklepach sportowych, to są pomarańczowo-żółte, zielono-żółte i tak dalej, i tak dalej. Z dwoma kropkami, z jedną to jest odpowiednia skala twardości piłki, żeby się odbijała. Posłuchajcie. No i oczywiście potem powolutku dochodzimy też do prawdziwej piłki tenisowej, która jest cięższa i przede wszystkim niebezpieczna. Nie zalecam do zabawy w pomieszczeniach, tam gdzie są okna, żyrandole i tak dalej. A tam gdzie są okna, żyrandole, to zachęcam do zabawy tymi piłkami, wspaniale dzieci się bawią, ale i tak samo rodzice. Posłuchajcie, pierwsza zabawa nasza będzie związana z odbijaniem. Za chwilkę dam Wam chwilkę czasu. Jeżeli ktoś ma balon, to bardzo będzie fajnie. Jeżeli ktoś ma właśnie takie piłki, może to być też większa piłka, tak samo będziemy się fajnie bawić. Może zrobimy tak, że balona, ponieważ nie wszyscy na pewno mają w domach, to sobie zostawimy na przyszłe zajęcia, dobrze? Także ja odbijam tego balonika, niepotrzebny nam, ale biorę piłkę, no i proponuję Wam tak samo wziąć sobie talerzyk i tą piłkę. Posłuchajcie, pierwsza nasza zabawa, kontynuujemy nasze jakieś tam ćwiczenia z poprzedniego razu. Kładziemy piłkę między ręką a talerzykiem, dobrze? Hop! I próbujemy złapać między rękę a talerzyk. Talerzyk jak gdyby jest przedłużeniem naszej ręki i dlatego próbujemy to wykonać. Jest to tak zwana koordynacja wzrokowo-ruchowa, która całe życie człowiekowi się potem przydaje. Możemy zrobić przysiad, jeżeli komuś większe trudności to ćwiczenie sprawia, to robimy sobie przysiad i próbujemy złapać w ten sposób. Wracamy, jeszcze raz próbujemy, tak jak poprzednim razem, tylko wtedy mieliśmy ceramiczny talerz, teraz mamy plastikowy. Próbujemy, żeby piłka nam tutaj toczyła się, ja specjalnie Wam pokażę, i w jedną, i w drugą stronę, i chodzimy sobie, biegamy z tą piłką na talerzu, w lewo, w prawo, próbujemy, żeby piłka nam nie spadła. Dobrze? Jeżeli Wam się udało, to proponuję następne zadanie. Popatrzcie się. Teraz dla urozmaicenia ja sobie wezmę taką deskę do krojenia, dobrze? Posłuchajcie, taką deską próbujemy sobie Poprzesuwać tą piłkę z jednej strony na drugą. Dobrze, hop, w ten sposób. Jeżeli mamy większy pokój, to możemy odbić tą piłkę, pobiec, pobiec, zatrzymać, odbić sobie, pobiec, pobiec, zatrzymać, odbić sobie, pobiec, zatrzymać piłkę. W ten sposób możemy się pobawić. Spróbujcie, można tak samo tą deską próbować pokierować piłkę tą słynną ósemką, jaką na początku robiliśmy. To ćwiczenie, o, mi troszeczkę trudne. Jeżeli komuś się uda, to można jeszcze troszeczkę szybciej. I tak dalej, i tak dalej. Dobrze, popatrzcie się. Jakie są zabawy, które moglibyście sobie wspólnie z rodzicami porobić? Pomijając tam już proste takie chwyty, które żeśmy na zeszłych zajęciach robili, prawda? Te chwytanie, opuszczanie i tak dalej. Dzisiaj pokażę Wam zabawy, które można sobie zrobić przy pomocy ściany rodzica albo no, kogoś innego, kto jest w pobliżu, dobrze? Gotowi? Uwaga, stajemy sobie na wprost ściany. Ważne, żeby przygotować kawałek ściany, gdzie nie stoją jakieś meble, szafki, a nie daj Bóg jakieś tukące się rzeczy, dobrze? Uwaga, stajemy na wprost tej ścianki, każdy swoimi małymi kroczkami wykonuje dwa kroczki i odwracamy się buzią do ściany. Posłuchajcie, pierwsza zabawa, robimy sobie miseczkę i piłkę kładziemy do miseczki. Próbujemy piłkę, żeby ta piłka nam odbiła się o ścianę, no i próbujemy złapać tą piłkę do miseczki. Ważne jest, żeby w momencie, kiedy łapiemy tą piłkę do miseczki, przymknąć tą miseczkę, dobra? Próbujemy jeszcze raz, hop i próbuję załapać. Uwaga, hop, dobrze. Jeżeli Wam to wyszło, próbujemy sobie 5, 6, 10 razy, tak jak tradycyjnie to wykonujemy. Próbujemy teraz zrobić coś innego. Próbujemy krok do tyłu się odsunąć, taki sam rzut, ale próbujemy, żeby piłka dwa razy się odbiła o podłogę. Popatrzcie się. Raz, dwa i łapię piłkę. Raz, dwa i łapię piłkę. Jeszcze raz. Raz, dwa i łapię. Ważne jest, żeby piłka odbijała się przed nami, żeby ona nas nie wyprzedziła, bo wtedy nam będzie ciężko ją złapać. Ostatni raz pokazuję ćwiczenie. Raz, dwa, kucnięcie i próbujemy złapać piłkę. To samo można z talerzykiem spróbować, popatrzcie się. Opuszczam piłkę, raz, dwa i staram się złapać. Nawet jak krzywo rzucicie, to my musimy się ustawić do tej piłki. Piłka się do Was nie ustawi, dobrze? Jeżeli krzywo rzucisz, raz, dwa, staram się złapać. Popatrzcie, że tak samo mi się uda z patelnią, z deską, popatrzcie, mam taką deskę. Hop, uwaga, próbuję sobie rzucić i złapać tą piłkę. Nigdy nie nadstawiamy w ten sposób, bo wtedy piłka jest odbija się i może trafić nam nad ręką i nie wykonamy tego zadania. Następna zabawa, popatrzcie, jeżeli macie na przykład rakietę do ping-ponga, albo mówię ten patelnię, zaraz zobaczycie, że patelnią też się uda to zadanie wykonać. Próbujemy, kładąc piłkę na podłodze, próbujemy sobie odbijać piłkę o ścianę. Zobaczcie, można sobie bramkę taką zrobić jak ja, tutaj między dwoma materacykami. Kładę piłkę jeszcze raz, hop, i próbuję odbić. I próbujemy swój rekord teraz ustalić. 3, 4, 5, 6. Dla wtajemniczonych, dla tych, którym się to zadanie będzie udawać, następna próba, popatrzcie się, odbijamy raz, staramy się przebiec na drugą stronę. Odbijam w jedną stronę, hop, odbijam drugą i w tak dalej. Dobrze? Także to jest ćwiczenie, które mamy. Następne w kolejności. Tym razem próbujemy podbijać. Dobrze? Zanim jeszcze zaczniemy podbijać piłkę, to wracamy do ćwiczenia z talerzykiem, kładziemy piłkę sobie na talerzyk. I teraz próbujemy wykonać takie zadanie, żeby ugiąć kolanka, podrzucić piłkę i złapać w ten sposób. Dobrze? Następnie podrzucamy piłkę i próbujemy z powietrza złapać tą piłkę. Próbujemy złapać między talerzyk i rękę z powietrza. Dobrze. Następna zabawa, następny wariant tej zabawy. Opuszczamy piłkę na podłogę, popatrzcie się. Próbujemy odbić ją i złapać. Jeszcze raz. Odbijamy i próbujemy złapać. Tak jak kopara, hop, łapiemy w koparę piłkę. Dobrze, teraz bierzemy już sobie jakąś deskę, którą Wam wygodniej będzie. Próbujemy opuścić piłkę. Ważne jest, żeby, zobaczcie się, wspiąć się na palce, podnieść wysoko piłkę w tej ręce, nie w tej, w której mamy deskę czy jakąś rakietkę. Opuszczamy piłkę na podłogę. Próbujemy sobie podbić tą piłkę do góry i złapać. Hop. Próbujemy podbić, możemy w ten sposób złapać, czyli ta łatwiejsza forma, prawda? Albo hop i z powietrza, czyli opuszczamy, podbijamy. Można opuścić i złapać, albo opuścić, podbić i z powietrza złapać. Mam nadzieję, że Wam już to fajnie wychodzi. Ja pokażę, że tak samo można tym, co mamy pod ręką, czyli następną deską, próbujemy, posłuchajcie sobie, dwa razy odbić. Raz, dwa, no i oczywiście w dowolny sposób łapiemy. Potem podnosimy skalę i próbujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bardzo ważne, żeby cały czas próbować nastawiać tą deskę, żeby piłka się odbijała o środek tej naszej deski.
Ja wezmę też rakietkę. Zobaczcie, że w podobny sposób można próbować rakietką do ping-ponga, prawda? Dodatkowo możemy to wykonywać hop, że uginamy nogi w kolankach i tak dalej, i tak dalej. Dla super zaawansowanych, popatrzcie się, dla tych, którym bez zająknięcia udaje się ta zabawa, próbujemy, hop, podbijać sobie raz jedną stroną, raz drugą stroną. Na pewno przy rakietce do ping-ponga o wiele łatwiej by było ping-pongiem, ale dzisiaj oczywiście jest mini tenis, nie ping-pong. Zobaczcie, hop, w ten sposób sobie odbijamy ping-ponga, cały czas dokładnie patrząc na piłkę. No to posłuchajcie, przechodzimy teraz do odbijania. Może pokażę tym razem już rakietką tenisową. Dobrze. Próbujemy sobie odbijać tą piłkę. Zobaczcie. Opuszczamy piłkę przede wszystkim w kierunku ściany, ale też w bok. Nie tutaj, bo wtedy będziemy za sobą odbijać. My tą piłkę musimy widzieć przed sobą. Wasze zadanie mistrzowskie na dzień dzisiejszy to jest 3 razy odbić pod rząd piłkę w ten sposób. Raz, dwa, trzy. Ważne, żeby tutaj piłkę odbijać przed sobą, nie za sobą, dobrze? Jeżeli piłka krzywo się odbije, my się musimy ustawiać do piłki. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Prawda? W ten sposób. Posłuchajcie, mam nadzieję, że zobaczyliście, jak fajnie można się pobawić piłką, można się pobawić rakietą. Dalszy ciąg nastąpi, a teraz dla Was mam następne zadanie. Zadanie na następny tydzień to przede wszystkim zabawa z kubkiem i piłką, bez względu na to, jaka to piłka, tylko piłka musi być mniejsza niż obwód tego kubka. Spróbujcie wykonać takie ćwiczenie. Jeżeli Wam się uda, to spróbujcie mi wysłać filmik, jak Wam to wychodzi, na info@sportfanek.pl na naszego maila. Teraz spójrzcie. Próbujemy hop i próbujemy złapać piłkę. Hop, proszę bardzo. Hop. Jeżeli macie ping-ponga, to można tak samo. Ping-pong będzie trudniej, bo ping-pong wyskakuje z kubeczka, prawda, bo odbija się od nóg, ale nam się to udaje. Możemy też spróbować większą piłką, ale to już będzie ciężko. W ten sposób trzeba złapać na... Widzicie, piłka jest większa niż kubek. Hop, w ten sposób. Dobrze? No i ponieważ na przyszłe zajęcia czeka nas zabawa ze skakankami, będę starał się Wam pokazać parę zabaw ze skakanką, bo skakanka jest w czasie treningu jednym z podstawowych narzędzi treningowych. Skaczą bokserzy, karatecy, akrobaci, lekkoatleci. Każdy sport Posiłkuję się w czasie treningu skakankami. W związku z tym na przyszłe zajęcia spróbujcie skombinować sobie skakankę. To może być kabel, może być skakanka, może być jakiś sznurek. Ta skakanka musi być troszeczkę dłuższa niż w ten sposób, jak ja pokazuję. Musi dotykać do ziemi. Na dzisiaj Wam dziękuję wszystkim. Cześć Sportfanki, przybijam piątkę sportfankową. Do zobaczenia, do usłyszenia przy następnej okazji. Pa, pa!